Siemanko, siemanko, siemanko. Jak wiecie, sklep PokeWave obchodzi swoje pierwsze urodziny. Tak, to są już pierwsze urodziny sklepu PokeWave, a niedawno Pokémon obchodziło 25, więc z tej okazji pootwieramy sobie dzisiaj takie puszeczki. A jeżeli chodzi o... Jak to otworzyć? Jeżeli chodzi o więcej informacji co do pierwszych urodzin PokeWave. Kanał PokeGemCollector oficjalnie rozpoczyna również współpracę ze sklepem PokeWave. Fajna wiadomość. Dlaczego? Dlatego, bo będę mógł robić dla Was więcej konkursów, więcej dla Was rozdawać rzeczy. No i czasami może uda się wyrwać dla Was również jakieś kody rabatowe. I na przykład muszę Wam zdradzić w tajemnicy, nikomu nie mówcie tylko, że udało mi się dla Was taki kod rabatowy wyrwać na produkty, które i tak są we wspaniałych cenach i są na urodziny, które teraz na PokeWave trwają. Kod to będzie PokeGem4. Kod będzie na 4%, więc myślę, że warto z niego skorzystać, ale jest ograniczony, tylko 20 użyć, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli chodzi o linki, no to link do sklepu macie w opisie filmu, jak i link do polskiej grupy PokeWave, do której dołączcie, zapoznajcie się z informacjami, jak wygląda tutaj cała ta akcja urodzinowa PokeWave i myślę, że dziś coś fajnego o 20 będzie można z tym kodem wyrwać. Dajcie znać w komentarzu, czy się Wam udało. No dobra, i zobaczmy sobie tutaj, co nam się fajnego trafia. Ja niestety słabo widzę, bo coś mi dzisiaj <laughs> mikrofon zasłania. Ale widzę, że centering nawet niezły na promkach. Ale to promki to wszyscy już znamy. Zobaczmy dalej sobie, co tutaj mamy w tym. Ja oczywiście jeszcze będę trochę Wam o tym opowiadał. No jest na przykład jeszcze profesor Juniper dostępna na PokeWave. Myślę, że też w fajnej cenie, żeby sobie dorwać nawet z takim 4% kodem. Przypominam, PokeGem4, wszystko małymi. W koszyku jest miejsce na kod. No i tam są, jak wiecie, naklejki, inne pierdoły, to już nie będziemy się tym zajmowali. Żeby nie przedłużać, bo ja jestem ciekawy, co tutaj nam fajnego z tego dropnie. Patrzymy. Pierwszy boosterek na rozgrzewkę, jak zawsze. Z pierwszego nic niestety. Więc zostawcie też łapę, suba. Dołączajcie do Discorda. Dodałem na Discordzie kanał, który się nazywa PokeWave Informacje. O, fajny zgardę. PokeWave Informacje i na tym kanale są informacje, jak ta akcja urodzinowa wygląda. Jeżeli ktoś będzie miał również jakieś pytania co do kodu, jak z niego skorzystać, co to za akcja, to też wbijajcie na Discorda. Na pewno ludzie, którzy już tam są, odpowiedzą na wasze pytania i wam pomogą. No, tylko 20 użyć, więc myślę, że dzisiaj będzie trzeba się śpieszyć, żeby z tego kodu skorzystać, ale tak to już jest z promocjami na PokeWave, że trzeba się śpieszyć i na tym to polega, więc też mi się to podoba.
Jedyne, co mi się na razie nie podoba, to dropy z mojej puszki. No ale co zrobić? Charizard, jak widać, z tyłu tam jest, tylko tam z tyłu jest akurat Charizard z base setu. O, Rocket Zapdos, Professor Research, więc jakieś dwa pierwsze dropiki. No i tak wiecie, no PokeWave pierwsze urodziny. Tutaj Pokémon 25. Fajnie się to spina. Pomyślałem, że otworzę z tej okazji sobie takie puszeczki. Oj, powiedziałem takie. O, Rocket. No to do bulku. Powiedziałem takie. Dlatego, bo... No, to już wszystko? Nie. Jeszcze tu są paki na szczęście. Tak to jest czasami z tymi openingami, nie? Raz dropi, raz nie dropi. Niestety. No i last pack Magic. Sprawdźmy, co tutaj z tego. Dzisiaj szybki filmik. Chciałem wam tylko o tym kodzie powiedzieć. O, Pikachu, to nawet fajne. Chciałem wam tylko powiedzieć o tym kodzie, żebyście go nie przegapili, bo kod będę również wrzucał na Discorda. Mam nadzieję, że uda wam się z niego skorzystać, no ale jak to u mnie na kanale, jedna taka puszka to nuda. Musi być druga dla porównania. Zobaczymy, która lepiej dropnie. Czyli tak, mamy takie puszka versus puszka. Tamta nie była jakaś specjalna. Tak naprawdę to nie wiadomo, jakie promocje dzisiaj będą o 20. Trzeba śledzić. Kolejny zestaw promek. To jedna z fajniejszych rzeczy chyba z tej skrzynki. No i tutaj standardowo Celebration. Jak macie jakieś pytania co do tego kodu, co do tej promocji, to możecie zadać je również tutaj pod tym odcinkiem. Ja również chętnie wam na te pytania odpowiem. A my tutaj, na co my tu? Umbreon i Złoty Mew. Mi by się jeszcze jeden Złoty Mew w kolekcji przydał, więc ja chętnie. Możecie też polajkować fanpage. Może dzisiaj będzie jakieś wyzwanie też do zrobienia na PokeWave. Też jest fajna zabawa. Rocket Admin. Nie widzę dzisiaj kart za dobrze. Muszę się na tym skupić. Bo mi tu wszystko dzisiaj zasłania. Nie wiem, też mieliście takie szczęście? Dobra, może teraz to otworzymy. Chyba wszystko powiedziałem, jeżeli chodzi o tą promocję. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o współpracę, no to będę... O, fajny jest ten Snorlax. To będę miał możliwość właśnie wyrywania dla was różnych rzeczy, jak i jakichś kodów rabatowych, jak i informować was o jakichś akcjach, które się tam będą odbywały. Więc myślę, że ta współpraca będzie dobra dla wszystkich.
Śledźcie kanał, zostawcie suba, łapę, bo niedługo będą właśnie pierwsze konkursy już. No nie wiem, nie wiem. Victini dołącza do zespołu. Co zrobić? Dobra, ale Charizard i Złoty Mew. Złoty Mew, Charizard, ewentualnie Umbreon. Widzicie. Tak to czasami jest niestety. A w ogóle też się fajnie składa. Jak ktoś dotrwał do tego momentu filmu, to nie wiem, czy wiecie, ale mój kanał chyba w następny czwartek, to będzie jakiś 11 czerwca, też będzie obchodził rocznicę. Wow. Dużo rocznic. Więc też coś specjalnego na pewno dla was przygotuję. No dobra, i teraz obstawiamy, czy tutaj jest złoty czarek, czy nie ma. Wy obstawiajcie, a ja w tym czasie jeszcze wam przypomnę jeszcze raz zasady. Kod POKEGEM4. POKEGEM4, kod zniżkowy na 4%, więc myślę, że spoko oferta przy cenach PokeWave. Dzisiaj o 20 jest drop na PokeWave i jest 20 tych kodów do wykorzystania, więc fajna opcja, ale trzeba się śpieszyć, pamiętajcie. No i zobaczmy. Ho-Oh, Cosmom i Pikachu. No nic. Te moje dwie puszeczki, tak jak to się mówi, przy otwieraniu kart Pokémon raz pod wozem, raz pod wozem. Ja Was zachęcam do śledzenia kanału, bo pewnie w niedługim czasie też będą jakieś live'y, też pewnie jakieś akcje związane z rocznicą mojego kanału i wiele informacji, wiele konkursów przy współpracy z PokeWave. Więc na dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z kodziku, że uda Wam się coś fajnego dzisiaj na promocji PokeWave dorwać. Dajcie znać w komentarzu, dajcie znać na Discordzie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!